Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z PUBG na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Miał być dzisiaj PUBG mobilny, jednak tego PUBG'a mobilnego nie będzie, dlatego że odpaliłem gierkę, no i czekałem 20 minut na mecz, nie znalazłem mi żadnego meczu. Mówię sobie, odpuszczę i idę sprzątać w mieszkaniu. Wbiłem później, po jakichś 2 godzinach, odpaliłem dalej gierkę i dalej czekałem ponad 20 minut i nie znalazło mi meczu, więc odpuszczamy na razie to. Mam nadzieję, że to się jakoś na dniach nam naprawi, normalnie będzie to działało. A teraz lecimy sobie z zwykłym PUBGiem na Erangelu. Dzisiaj wam pokażę odcinek, w którym trochę sobie pofragujemy, będzie on mocno pocięty. Chyba że będą jakieś mega ciekawe akcje, to wtedy będziemy, wiecie, lecieć tutaj jedną pełną giereczką. Zobaczymy, no ostatnio ta forma w PUBG jest trochę słabsza, że coraz częściej nas tutaj ubijają. U mnie zdrówko troszkę się też posypało, jak pewnie słyszycie po głosie, że mi zatoki przytkało delikatnie, ale mam nadzieję, że się to szybko dosyć naprawi, nie? I będziemy normalnie mogli dalej klikać w te gierki, dalej będzie forma mutant, bo jest tragedia, jest tragedia, ja wiem, że te mecze ostatnie nie wychodzą, krzyczycie już w komentarzach, że nic nie gram, że się na gierce nie skupiam, więc teraz, moi drodzy, trzeba trochę, trochę, trochę tutaj przycisnąć i się zreflektować. Dobra, bierzemy sobie tutaj naszego bagiego. Te bunkierki sobie sprawdzimy na starcie, zobaczymy, jak nam strefa pójdzie. No i trzeba mądrze zagrać, może wygrać nawet. Ten mecz w ogóle na kamerze TPP to była jakaś porażka, ludzie, całkowita, bo mogłem tych gości poklikać, tego drugiego też mogłem wyklikać luźno, ale jak widzieliście, przejechałem się na koncie. I to był dzień, w którym stwierdziłem, że nigdy więcej TPP nie odpalę, chyba że naprawdę jakiś nowy tryb się w PUBG pojawi, gdzie będzie właśnie gra tylko na TPP i to będzie jakiś fajny trybik, bo ogólnie na TPP w tego PUBG'a komputerowego, ludzie, nie zamierzam więcej zagrywać, bo to jest jakaś porażka. Dobra, bierzemy tutaj C4, bierzemy to. Na TPP kamerkę, jak chcę, będę sobie chciał pograć w gierkę, to sobie pogram w Fortnite'a, bo Fortnite jest mega kozacki, ten bez budowania i w ogóle też muszę z tego trochę ponagrywać, bo tego Fortnite'a sobie klikam czasami, ale z niego nic nie nagrywam, nie wiem dlaczego w sumie. Więc też trzeba trochę tego tutaj ruszyć troszkę to. Dobra, tutaj ostatnio pisałem wam w komentarzach, że pytałem się was raczej, co sądzicie o tym moździerzu, czy go używacie, czy fragujecie, i kilka osób napisało, że udało mu się z tego coś zabić, coś wycelować. Jest to trudne, ale wiem, że jest taka możliwość, że da się to w miarę ogarnąć i zrobić. Trzeba na oślep chyba strzelać bardziej, nie? I w końcu coś z tego może wejść. SRR-a nie chcę tego, ale amunicję sobie wezmę. Mamy dwie bronie pod to. Dronika nie chcę. To wyrzucamy. Mamy kałacha na razie M24. Kałach na dwójce strzela w miarę. Jest czwórka tutaj, więc zakładamy. M24 mamy już fajnie z Zapakowane, fajne rzeczy. Kamizelka biorę. Tu jest SKS, kolejny, to wezmę go. A czy amunicję wezmę? Tutaj MK12, kolimator. Tutaj beryl jest? Nie, kałach kolejny. Kurczę, myślałem, że to berylek leży. Ten sobie go podniósł i na berylu byśmy mogli poklikać. Tu jest Scar. Skara to nie chcę. Wolałbym beryla niż tego kałacha. Kałach nie jest głupią bronią. Ale na kałachu ja się tak pewnie, moi drodzy, nie czuję. Jak na berylu na przykład. Kałach ma ten rozrzut duży, a berylem da się jeszcze jakoś go w miarę opanować. Dobra, mamy czerwoną strefę na sobie, na którą trzeba będzie uważać. Ale jesteśmy w bunkrze, więc sobie możemy lucić. Mam nadzieję, że nikt tutaj... Albo w sumie mam nadzieję, że ktoś się tutaj zaraz pojawi i sobie go kropniemy, nie? Fajnie by było, tak wiecie, gdyby ktoś się w nas... O, jest beryl. W nas centralnie teraz wpakował. To by było złoto. Ale pamiętajcie, marzyć zawsze można, nie? Za marzenia nie karają. Ile kamizelek tu jest w ogóle trójek, widzieliście to? Kosmos jakiś, aż 3 w jednym miejscu. Mosin, M24 zostawiam, mam powiększony magazynek do tego, więc 7 strzałów to jest dużo. Na snajperce. No i co? No i lecimy na dół. Lecimy na dół do ostatniego pomieszczenia w tym bunkrze. No trójek tutaj nie znajdziemy, jeżeli chodzi o kask, ale resztę mamy już całą zapakowaną. Mamy naprawdę całkiem fajny ekwipunek. Jak na bunkier, gdzie tutaj często się zdarzało tak, że było dużo broni, a nie było właśnie innych gadżetów, to jest całkiem spoko, mamy wszystko. O, jeszcze scope 6 nawet. Mamy i lunety, mamy i trójkę kamizelkę, i mamy ludzie leczenie, i mamy beryla z dodatkami. O, nawet MK jakbym chciał też jest. No wszystko, wszystko. C4 nawet mamy tutaj, żeby kogoś tam, wiecie, delikatnie przestawić, jak ktoś będzie kampił w domku i będę wiedział, że tam kampi. No mamy wszystko, mamy giga zestaw. Tylko żeby tego teraz nie zepsuć, więc wyskakujemy z bunkru, lecimy na górną stronę mapy. Strefę, jadę daczką, bo tam leżała obok, była do podniesienia obok tego bagiego. I musimy uciec z tej czerwonej strefy, ona za chwilę zacznie nadupiać. Mam nadzieję, że nie dostanę z tego strzała, bo będzie mega unlucky sytuacja. Jeżeli taki mam dobry loot i bym dostał strzała z czerwonej strefy, ludzie, to byłby mega, mega potężny pech. Dlatego szybko się z niej ewakuuję, bo ja takiego pecha ostatnio mam, więc fajnie by było no uciec stamtąd. Dobra, udało nam się, bo to dopiero wystrzeliło, więc uciekniemy w miarę lightowo. No i dobra, lecimy, lecimy do przodu. Okolice shooting range'u. Te domki na Sewerynkę musiał przejąć. One będą całkiem spoko. Żeby sobie pod nie zagrywać, nie? Bo tam będziemy mogli w miarę pocisnąć tych przeciwniorów. Więc lecimy, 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 dur. O, są strzały z przodu.
No słyszę te strzały, słyszę. Ale są chyba na rozchoku. Te strzały, więc na tych domkach tak chyba za bardzo nie podejdziemy. No tutaj nic nie będzie widać i tak. Więc byśmy musieli wjechać w środek miasta. Bez sensu coś takiego teraz zrobić. No i co, lecimy cały czas do przodu na te domeczki przy tym shootingu. Tutaj czysto było chyba, bo widzę, że wszystko pozamykane. Nie wiem, jak samolot leciał, powiem wam szczerze. Nie mam pojęcia. Więc nie zwróciłem na to za bardzo uwagi. A teraz by mi się to info przydało w miarę, nie? Ale to jest najważniejsze, że nam działa, patrzcie. Pyk. I teraz można podjeżdżać. Pach, pach. Zresztą samochód tak nie skręca jak kiedyś. Więc jest gitara. Amunicja jakaś berylkowa jest tutaj. A tutaj tłumik jakiś jest. To jest kurcze pieczone, no. Albo pionowy chwyt by nam się przydał. To jest jedna rzecz. Wow! A tu co się wydarzyło? Daczka bez kół? Aż sobie screena zrobię, bo jakaś dziwna taka. Daczka to jest ten QPR8. A, już działa. Trzeba było go tylko uderzyć. I się koła pojawiły, patrzcie, naprawiliśmy grę. O, jest pionówka. I ktoś podjeżdża nas. O Jezu, o panie. Dało się to bardziej zepsuć? W tym momencie? Wątpię. Tu jest, dobra, mam nadzieję, że się pojawi jeszcze tutaj zaraz gdzieś obok. Ale kaszanę odwaliłem teraz, ludzie, mieliśmy free fraga. Może to przez to? Ale tragedia. O. Jezu, też miał kara. O, w dupę, ludzie, gdyby to weszło mu, to by była padaka. To była głowa za głowę. I kto trafi, nie? I mi się udało go przymierzyć, ale dobrze, że byłem wcelowany w niego idealnie. Bo... Kurczę, byłoby słabo. Pojechał tam buggy. Jedź tym bagojem. Chłopie. Ja go tutaj delikatnie sobie obiłem, dlatego może też ja... Tak, ale chyba w łeb go trafiliśmy. Dobra, kompensator ma, może z tym mi się łatwiej będzie strzelało. Ale bym odwalił kaszanę ludzie taką, że to szok. Mosina miał ten gość, nie kara. Ale jakby nie patrzeć, Mosin Kar. To jest, wiecie, jeden strzał, nie? I gościa nie ma.
Ale byłaby lipa. Dobra, mamy to. Mamy jednego fraga, nie jest źle. I tą miejscówkę sobie będziemy pilnować już. Jednak dobrze, że się na ten 24 skosiłem, bo jakbym został przy tym SKS-ie czy SLR-ce, która tam była, to mógłbym tego gościa, tak wiecie, tutaj nie wyczyścić tak łatwo, nie? Obrzydliwa amfibia, moi drodzy, jedzie. Najgorszy syf, jaki może być. Patrzcie. Nienawidzę tego. Znaczy, to jest fajne, jeżeli ją się ma, nie? Ale jeżeli grają przeciwnicy, to jest tragedia jakaś. Bo tyle razy, co się na tym przejechałem, masakra jakaś. Jedzie Mirado kolejny. Poszła seria. Bierzemy snajperę, wychylmy na niego. No okej, dobra. Na razie jeden magazynek w niego poszedł. Możemy go jeszcze raz sfragować jakoś, nie? Ale jednego gościa zrobiliśmy już tutaj. Czy drugiego nam się uda? Zobaczymy zaraz. O, poleciał flash na górze. Nie wiem, skąd do niego strzelałem chyba nawet. Najgorzej, jak on mnie na kontakt złapie tutaj. Na taki kontakt, że ja go nie będę widział. A on mnie zobaczy. Tego teraz trzeba być potężnie czujnym. Tu jest. Wychyl się. O! Kurczę, jak on biega tam cały czas. Na górze. Które to będzie okienko? Jest. Bo teraz on będzie pikował. Odpaliła się druga strona, moi drodzy. Przebijają samochody nam. Teraz trzeba uważać, skąd to go piknąć. Ja w teorii mam jakiś tam podgląd na niego. Delikatny, ale Piknij, gościu, piknij, no. O kurczę. Ale było close. Mamy 50 na 50, widzowie. Gnój zmienia pozycję cały czas, dobra. Nie ma co się pod niego aż tak wystawiać, bo to jest za duże ryzyko. Tu jeden dostał, ale tam jest dwóch. Jakiś operator kara, tam jest dwóch gości w ogóle, czaicie? Na tej prostej. Dobra, leży ten obok. A tego operatora kara ludzie nie wyczaje chyba nigdy. Nie mam pojęcia, skąd on strzela. <clears throat> Nie chcę na niego piknąć. Ale pojedynek 50 na 50, jeden wygrałem już. Dwa już nawet wygrałem takie pojedynki 50 na 50. I było ciężko. A skąd się sadzi ten gość tutaj dokładnie? Jeden dostał ode mnie strzała delikatnego. Jest jeszcze jeden, ej, tam jest milion ludzi. To jest dookoła. Każdy skądś strzela, gdzieś z tych górek. Ta budka może? Bo mnie na tym kącie wyłapuje, ale gdzie to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Najgorzej, jak wiecie, dostanę jakiś łeb. Nie wiadomo w ogóle skąd, nie? Tak z czapy centralnie. No nie widzę go, no oni tam za drzewami, oni tutaj. Dobra, są dwóch przy budce. Gnojki. Ale się dymy dzieją. No on go w ogóle nie obił chyba, ty.
Z takiego kalibru gość wyłapał na klatę i przeżył to? Ciekawe jak. Kurczę, no. Ale był potencjał na fragi, nawet dwa tutaj. O kurczę. Dobra, mamy go. Wypadł. A, 175 metrów i głowa. No mam nadzieję, że tam się 10. gość nie pojawi nagle jeszcze stamtąd. Bo ci to już byli hardkorowi trochę. Okej, kolejna strefka jest u nas. Ale trafiliśmy z tym domkiem ze strefą. A nie była to taka, wiecie, do rozkminienia strefa. To był taki podjazd z dupy trochę. O, biegnie jakiś zawodnik. <clears throat> Ale on jest do trafienia? Chyba nie bardzo. Uuu, lala. Nawet nie jest blisko. Próbuję na nim strzała wybejtować, że jak on sobie strzeli, to ktoś go tam może kropnąć, nie? Dzięki temu. Bo tak czasami wpadają te takie kilki. O. Nie! No nie! No żeż w dupę jeża, no! Proste fragi nie wchodzą, proste fragi nie wchodzą, ludzie, to powinno być z 5 kilków lekko. Aha. Jedzie Pietrek. Jedzie Pietrek. No dalej wyrwał do zera już prawie. Jadę z nim do końca. No nie odpuszczę tego, widzowie. Ile można? Gdzie jest C4? Wypadł. Dobra, udało się go ubić. <clears throat> Jak ja bym go nie ubił, to C4 by go ubiła. Mam nadzieję, że mnie nie rozwali ta C4 teraz. Ale to poszło, ty. Dobra. Jest ta budka. Jest pikowana z magazynu. Tam jest gość, ty. Dostał? Dobra, poprawić trzeba. Trzeba poprawić raz a dobrze. No kurczę, no. Nie, no nie. Idziemy na piętro. Kolejny się znalazł, biegacz. W dupę jeża.
Ja będę miał kolejną strefkę tutaj. <clears throat> Znaczy nie będę miał, będę miał bliżej do rotacji, ale... W sumie już sobie zrotuję. Dalej była okazja, no. Dalej była okazja do fragowania i... Ożysz ty w dupę. Trafił mnie. <clears throat> I to w łeb. Ta, przebij to auto, ani ja nie zrotuję, ani ty. Głąbie ty jeden. O fuck. Dalej zeszło. Dobra, siedzi. No w końcu, full auto z beryla siadło. <clears throat> Tyle razy nie wchodziła, aż w końcu się udało. Musiało w końcu się przebić. Ja go w łeb nie trafiłem ani raz, więc w teorii powinien mieć kask trójkę do podniesienia. Pokaż tutaj, gościu, co miałeś. Skopa 8 miałeś, to miałeś. O Jezu, byłeś na trójkach, proste, że tak. To wyrzucamy, to wyrzucamy, tego ammo troszkę też wyrzućmy. Bierzmy zestawy, bierzemy tą daczkę i dzida stąd. O kurcze. Ta daczka ma koło jakieś? Coś tam ma, coś nie coś. O fuck, panie, nie będziemy mieli HP. Tyle co chciałbym mieć HP. Do tej rotacji. No to fajnie było przejąć ten domek z przodu. Przy nim się podleczyć, a później z buta dzidować. Tylko czy tutaj kogoś czasem nie ma? Się zaraz dowiemy pewnie. <clears throat> Apteczka szybka. Złej miejscówki tutaj nie mamy, bo jesteśmy teoretycznie schowani troszkę. Pyk. Siedzisz tu czy nie? Nie wiem, czy tu broń jakaś nie wystawała. Za tą ścianą. A ja. Proste, że wystawała. Dobrze widziałem teraz. Dobrze teraz widziałem, widzowie. Widzicie? Kiedyś mnie za to skrzyczeliście troszkę, że nie obczaiłem tego. A teraz mamy go. Mamy go, dziada. Ale był skitrany. Dobra, 6 fragów na koncie. Naprawiłem się troszkę od ostatnich słabych gierek i teraz zaczynam coś... O, panie. To ty mi zrzut tu dałeś. Ale czy ja cię chcę? Chyba nie. Chyba nie. <clears throat> Dobra. Podleczmy się. Mamy dwie osoby w grze jeszcze. Ja zagram pod samochód trochę. Nauczyłem się teraz zmieniać pozycję w samochodzie, w jeździectwie, więc... O ty gnoju jeden. Widzę go. Ale openik tam jest. Pyk. Nie wiem, czy dostał, czy nie dostał, ale warto było sobie strzelić.
W dupie ten samochód trochę jest. Ale wolę wyjechać samochodem z dupy niż <clears throat> z buta tam się na nich, wiecie, wpakować, nie? Dobra, mamy jednego gościa. To jest ten na górze ze snajperką. No, jest ten na górze gość ze snajperą. A dobra, jak on jest tam od góry, to możemy tak zagrać. Pach, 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 dobra. Gnój, jeden będzie mi tu granaty rzucał. W dupę sobie go wsadź. Nie no, one shot ze snajperki na kasku trójce? Dobra, drugie miejsce, ludzie. No chciałem po to zagrać, że granat by mi inaczej wyciągnął, nie? Ale gość mnie zone-shotował? Dziwne, dziwne. A dobra, drugie miejsce, nie jest to zły meczyk. Dosyć ładnie tutaj pocisnęliśmy, popatrzmy na statystykę teraz. Kurczę, no. Chciałem tym samochodem zagrać. 746 damage'u, 6 fragów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć wam.